Cześć, tu Babka z Majcy. Witam Was 11 grudnia na moim kanale. Dzisiaj będziemy rozwiązywać zadania z funkcji i jej własności. Bardzo fajny zestaw. Słuchajcie, zaczynamy od zadania pierwszego. Mamy wyznaczyć dziedzinę dwóch funkcji. Pierwsza funkcja f od x równa się 2x przez 3x minus 6. Na zdrowie. Plus pierwiastek 4x minus 6. Co to jest dziedzina? Dziedzina to jest wszystko to, co mogę do tej funkcji wstawić. A jeżeli widzę ułamek i pierwiastek, to wiem, że niektórych rzeczy nie mogę tutaj wstawić. Jakich rzeczy? Na przykład w mianowniku nie mogę wstawić 0, bo nie dzielimy przez 0. Czyli jeżeli mam ułamek, to zawsze założenie będzie takie, że to, co jest w mianowniku, nie może się zerować. I widzę tutaj pierwiastek, a to, co pod pierwiastkiem, nie może być ujemne. Zatem musimy założyć, że 4x minus 6 jest większe bądź równe od 0. I teraz to rozwiążemy. Tutaj mamy, że x jest różne od dwójki. Tak, szóstka na prawą stronę dzielę przez 3. A tutaj 4x jest większe bądź równe od 6 i teraz podzielę przez 4, czyli x jest większe bądź równe od 6 czwartych, co mi się skróci przez 2, czyli x większe bądź równe od 3 drugich. Teraz zaznaczę to na osi. Tu mam 3 drugie i rysuję w prawą stronę słupek, bo x mają być większe bądź równe od 3 drugich i różne od dwójki. Czyli dwójka mi wypada. Wobec tego dziedziną funkcji będzie przedział od 3 drugich do dwójki, w dwójce otwieram i od dwójki do plus nieskończoności. Powtórzmy jeszcze raz, co tutaj się wydarzyło. A wydarzyło się tak. W mianowniku nie może być 0, a pod pierwiastkiem musi być coś większego bądź równego od zera. Rozwiązuję nierówność. Tutaj wyrzucam dwójkę. Zaznaczam to na osi i biorę część wspólną, czyli jednocześnie musi być spełniony i ten warunek, i ten. Wobec tego dziedziną funkcji jest przedział od 3 do 2, od 3 drugie do 2, w 3 drugich domknięte, suma od dwójki do plus nieskończoności. Ewentualnie moglibyście napisać od 3 drugie domknięte do plus nieskończoności z wyrzuceniem dwójki. To zobaczmy podpunkt B. Mamy tam taką funkcję wymierną, gdzie na górze jest x minus 2, a na dole jest jakiś wielomian x do trzeciej plus x kwadrat minus 4x minus 4.
Jakie tutaj będziemy mieć założenia? No trochę podobne do tej sytuacji wyżej. To, co jest na dole, nie może się zerować, czyli piszę. Zakładamy, że x do trzeciej plus x kwadrat minus 4x minus 4 nie może się zerować. I teraz mamy rozkładanie wielomianu na czynniki. Będzie tutaj metoda, którą nazywamy metodą grupowania wyrazów. Jeżeli wolicie tabelkę Hornera, możecie to zrobić tabelką Hornera. Grupowanie wyrazów. Z pierwszej grupy wyłączę x kwadrat, to w nawiasie zostanie x plus 1. Z drugiej grupy minus czwórkę, dlatego że w nawiasie też chciałam mieć x plus 1. X plus 1 idzie na początek, a w nawiasie zostaje mi stąd x kwadrat, a stąd czwórka. Widzę, że jeszcze ten nawias mogę rozłożyć ze wzorów skróconego mnożenia. X minus 2, x plus 2. I to różne od zera. Teraz zobaczcie. Przejdę tutaj, bo co mam? X plus 1 musi być różne od zera i x minus 2 ma być różne od zera i x plus 2 też różne od zera. Zauważcie, że tutaj mam i, a nie lub. No dlaczego? Bo sprawdzam, gdzie to ma być różne od zera. Czyli różne od zera musi być spełnione wtedy, kiedy jest ta pierwsza część różna od zera i ta druga, i ta trzecia. Nie zeruje się w żadnym z tych nawiasów. Czyli x ma być różne od minus jedynki, różne od dwójki i różne od minus dwójki. Czyli dziedziną funkcji jest zbiór liczb rzeczywistych z wyrzuceniem minus jedynki, minus dwójki i dwójki. A teraz bardzo fajne zadanie, bardzo je lubię i ono często też występuje na maturze podstawowej jako zadanie zamknięte. I często pytanie jest takie. Funkcja f od x ma, no i odpowiedzi są takie: jedno miejsce zerowe, dwa miejsca zerowe, trzy miejsca zerowe, nie ma miejsc zerowych. W zadaniu drugim mamy policzyć miejsca zerowe. I tutaj lubię to w tym zadaniu, że czasami nie jest napisane, że i wyznacz dziedzinę. I w tym zadaniu, zobaczcie, nie macie tego napisane, a musicie to zrobić. Czyli chodzi o to, żeby uczeń wiedział, że zanim przejdzie do rozwiązywania pewnego równania, czyli szukania miejsc zerowych, to powinien wiedzieć, że musi wyznaczyć dziedzinę. Zobaczcie, jak bardzo to wpłynie na rozwiązanie naszego zadania. Jaka będzie dziedzina tej funkcji? No, powinniśmy założyć, że to, co jest na dole, czyli x plus 3 razy x minus 7 jest różne od zera. Robota za nas już jest tutaj zrobiona, bo od razu widzimy, że nie może się zerować pierwszy nawias, czyli x musi być różne od minus trójki i x musi być różne od siódemki, nie? Bo to będzie różne od zera, kiedy ten nawias jest różny od zera i ten drugi nawias jest różny od zera. Czyli dziedziną naszej funkcji jest zbiór liczb rzeczywistych z wyrzuceniem minus trójki i siódemki.
No to dobrze, pytali mnie o miejsca zerowe. Czyli pytanie, kiedy ta funkcja przyjmuje wartość 0. No to ułamek się zeruje, kiedy zeruje się licznik. Czyli tak naprawdę interesuje mnie, kiedy 49 minus x kwadrat jest równe 0. I macie często taką pokusę, że przenosicie x kwadrat na prawą stronę i później dzieją się różne rzeczy. I to jest niebezpieczne. Znaczy, może wam wyjść, ale jest 50% szans, że wam nie wyjdzie. To lepiej nie ryzykować na maturze i zostawić to z lewej strony i rozbić na nawiasy, używając wzorów skróconego mnożenia, ewentualnie może nie gorsza, ale dłuższa metoda, czyli delta i pierwiastki. Jak rozłożymy na nawiasy, to widzimy, że pierwszy nawias zeruje się w siódemce, a drugi w minus siódemce. I jak już wyznaczymy te pierwiastki, które są rozwiązaniem tego równania, to co musimy sprawdzić? Musimy sprawdzić, czy one należą do naszej dziedziny. No to zobaczmy. Siódemka nie należy. Siódemka została wywalona z dziedziny. Czyli ona nie należy do dziedziny. Czyli nie będziemy jej brać w ogóle pod uwagę. Minus siódemka należy do dziedziny. Teraz zobaczcie. Jeszcze moglibyście zrobić tak. No to sprawdzę, obliczyłam, sprawdzę, czy minus siódemka należy, no jest rozwiązanie. Jak wstawimy minus siódemkę, na górze mamy 0, a na dole mamy coś niezerowego. No to 0 przez coś niezerowego to jest 0, czyli spoko, jest to miejsce zerowe. Ale jak wstawię siódemkę, to mam 0 przez 0. No nie może tak być. Czyli nie będzie to miejscem zerowym. Siódemka nie była w naszej dziedzinie, więc ona wypadła. Czyli tutaj jedynym miejscem zerowym jest minus siódemka. Ok, to zrobimy jeszcze jeden przykład. Tutaj co jest dziedziną? Nie mam ułamka, nie mam pierwiastka, nie mam logarytmu. Tutaj tak naprawdę za x mogę wstawić wszystko. A jak wszystko, to znaczy, że dziedziną jest zbiór liczb rzeczywistych. To spoko, bo wszystko, co nam wyjdzie, że zeruje tą funkcję, to będzie miejscem zerowym. No, co to znaczy? Szukam miejsc zerowych, czyli szukam takich xów, żeby wartość tej funkcji była równa 0. Przerzucam sobie trójkę na prawą stronę i teraz będzie powtórka z wartości bezwzględnej. Czyli rozwiązujemy takie równanie. X plus 2 równa się 3 lub x plus 2 równa się minus 3. Czyli x jest równe 1 lub x jest równe minus 5. No zauważcie, że obie te liczby należą do dziedziny, czyli są pierwiastkami. Czyli ta funkcja f od x ma dwa pierwiastki, jedynkę i minus piątkę. Możemy to sprawdzić. Gdy za x wstawię jedynkę, to mam wartość bezwzględną z 3 minus 3, 0. Gdy wstawię minus piątkę, to tu mam wartość bezwzględną z minus trójki, co jest 3, odjąć 3, 0. Do zobaczenia 12 grudnia.